Teodor Talowski to architekt z przełomu XIX-XX wieku, który działał na terenie Galicji nie tylko. W Krakowie mamy jego takie jedne z ładniejszych obiektów. Mówię o ulicy Retoryka, o kamienicy pod Pająkiem na Karmelickiej. Trudno się nie zainteresować człowiekiem, który w tak krótkim swoim życiu, bo raptem 53 lata, zaprojektował około 90 kościołów, oprócz tego szkoły, wille. Ja tutaj na wystawie pokazuję tylko część tych rzeczy. Obejrzeć na niej można niekompletny materiał, jaki Talowski stworzył. Są wille, tak jak piszę, dwory, pałace i wille Teodora Talowskiego. Jest również szpital Bonifratrów, jest około 30 różnych domów, willi, takich, które są nie tylko wokół Krakowa, ale które są na terenie Galicji, bo również zahaczyłem o Ukrainę, bo na Ukrainie też ma bardzo sporo, bardzo taki duży, duży dorobek. To wszystko jest udokumentowane i tutaj na zdjęciach, jak również w mojej książce, którą napisałem o Talowskim swego czasu. Wiele obiektów jest prowadzonych we wzorowy sposób tutaj przez obecnych właścicieli. Ja przygotowałem mapkę, na której są współrzędne GPS, na której są sfotografowane wszystkie obiekty Krakowa. Ta mapka jest tutaj na terenie stowarzyszenia i jest to taki pretekst i powód do organizowania sobie wycieczek wspólnych albo jak kto chce.